Ta osoba myślała, że będzie czas, że duma ma większą wartość, że odległość będzie chwilowa. Ale nieobecność stała się zbyt ciężka, a teraz żal ją zżera. Milczenie, które wydawało się obojętnością, stało się ostrzeżeniem. Bóg porusza wszystko w odpowiednim czasie, a ten czas nastał. Niespodziewany kontakt ma się zdarzyć. Nie będzie to zwykły gest, ale wyraźny sygnał, że niepewność wzięła górę. Wątpliwość, strach przed utratą, potrzeba ocalenia tego, co wciąż można uratować. Decyzja będzie w twoich rękach. Poczułeś oddalenie jak niewidoczne cięcie, ale nie okazałeś tego. Nie goniłeś, nie błagałeś o wyjaśnienia, nie prosiłeś, by została. Pozwoliłeś milczeniu mówić. A teraz to milczenie odbija się w umyśle tej osoby jak niezaprzeczalna prawda. Nic nie będzie jak dawniej. Minęły dni. Noce stały się dłuższe. Nieobecność, która wcześniej wydawała się znośna, teraz stała się ciężarem. Ta osoba stara się kontynuować codzienność. Udaje, że nic się nie zmieniło, ale w głębi duszy wie, że straciła coś istotnego. Duma już nie przynosi komfortu. Pewność, że wszystko będzie dobrze, zniknęła i wtedy pojawia się niepokój. Narastające uczucie dyskomfortu, chęć powrotu, naprawienia, przynajmniej zrozumienia, co się stało. Ale czy nadal jest czas? Bóg działa. Żal przekształcił się w potrzebę. Ta osoba czuje, że musi coś zrobić, zanim będzie za późno. Wątpliwość rośnie z każdym dniem. To, co wcześniej było arogancją, teraz stało się duszącym strachem. To dlatego kontakt zmierza w twoją stronę. Ta osoba może próbować zbliżyć się w subtelny sposób, jakby nic nie chciała. Może to być proste cześć, pytanie bez znaczenia, byle pretekst do rozmowy, ale za każdą słowem kryje się coś znacznie większego. Strach przed brakiem miejsca w twoim życiu. A może nie uda mi się być tak dyskretna? Może to być długa wiadomość, pełna słów, których nigdy wcześniej nie miałabym odwagi powiedzieć. Może to być prośba o przebaczenie, wyznanie, próba uzasadnienia tego, co wydawało się nieuzasadnione. Ale nie daj się zwieść. Nic z tego nie jest przypadkowe. Gdy Bóg działa, nic nie dzieje się bez celu. Ta osoba już nie może ignorować tego, co czuje. A teraz do ciebie należy decyzja, czy wciąż jest coś do uratowania. A co jeśli ta osoba się spóźni? Jeśli nadal będzie opór? Jeśli duma spróbuje przeważyć? Jeśli będzie strach przed zrobieniem pierwszego kroku? Niemniej jednak niepokój nie zniknie. Dyskomfort nie ustanie.
Ta osoba może próbować zająć umysł, wypełnić czas, iść do przodu, udając, że wszystko jest w porządku. Ale cisza, która wcześniej wydawała się komfortowa, teraz stała się udręką. Bóg ma plan, a ten plan nie obejmuje wiecznych wątpliwości. Prędzej czy później ta osoba będzie musiała zmierzyć się z tym, co czuje, a kiedy to się wydarzy, kontakt przyjdzie. A ty? Czy jesteś gotowy na tę wiadomość? Czy przygotowałeś się na to, aby głos dumy zamienił się w ton niższy, bardziej niepewny, bardziej wrażliwy? Czy jesteś gotowy zobaczyć, jak ta osoba przyznaje, że tęskniła za tobą? Bo kiedy to się stanie, wybór będzie całkowicie twój. I co dalej? Co zamierzasz zrobić? A gdy ta wiadomość przyjdzie, co zamierzasz zrobić? Czy zignorujesz, udając, że nie widziałeś? Czy odpowiesz od razu, czy pozwolisz tej osobie poczuć ciężar oczekiwania? Ponieważ jakkolwiek duma była murem, który was rozdzielił, teraz już nie wystarcza, aby utrzymać tę odległość. Ta osoba zbyt długo wahała się. Myślała, że cisza to tylko gra, że wystarczy poczekać, aż czas minie, by wszystko wróciło do normy, ale nie wróciło. Bo ty nie wróciłeś. Bo tym razem twoja nieobecność to nie był tylko interwał, to był limit. Teraz nastała pilna sprawa. Ta osoba zdaje sobie sprawę, że nie może już dłużej ignorować tego, co czuje. I mimo że dumna jeszcze próbuje się opierać, lęk przed całkowitą utratą stał się większy niż jakiekolwiek wymówki. Wtedy przychodzi wiadomość. Co będzie napisane? Może to zwykłe cześć, jakby nic się nie stało, albo coś bardziej bezpośredniego, pełnego niepewności. Możemy porozmawiać. Może spróbuję usprawiedliwić się, odtworzyć historię po swojemu, tak jakby błędy mogły być zminimalizowane. A może będzie to przeproszenie, być może najszczersze, jakie ta osoba kiedykolwiek napisała. Ale nie daj się zwieść. Każde słowo, które nadejdzie, będzie wynikiem wewnętrznej walki. Walki między dumą a pragnieniem powrotu. Między lękiem przed odrzuceniem a potrzebą bycia blisko. A co zrobić? Odpowiedź jest w twoich rękach. Jeśli odpowiesz, otwierasz przestrzeń na nowy początek lub na nowe pożegnanie, ale tym razem bez wątpliwości, bez niewyjaśnionych spraw. Jeśli zignorujesz, pokażesz, że nie ma już drogi powrotnej. Ale zanim zdecydujesz, zapytaj siebie, czy ta osoba nauczyła się czegokolwiek z twojej nieobecności. Bo Bóg nie porusza niczego bez celu. Jeśli ta osoba wróciła, to nie było przypadkiem. To dlatego, że czas milczenia nauczył więcej niż jakiekolwiek słowo.
To dlatego, że pustka twojej obecności miała większe znaczenie niż jakakolwiek rozmowa mogłaby mieć. A teraz otworzysz się na tę rozmowę, czy pozwolisz, by milczenie dalej przemawiało? W taki czy inny sposób ta decyzja będzie ostateczna. Ale wiedz, nic już nie będzie takie jak wcześniej. A jeśli postanowisz odpowiedzieć? Jeśli weźmiesz telefon, przeczytasz wiadomość, poczujesz ciężar każdego słowa i mimo to zdecydujesz się dać szansę dialogowi? Co ta osoba powie? Może próbuje ukryć niepokój, pisząc coś krótkiego, luźnego, jakby nic się nie działo. Ale każde zdanie będzie miało ciężar. Każda pauza będzie odzwierciedleniem wahania. Zauważysz to w doborze słów, w sposobie, w jaki próbuje zmierzyć każdą sylabę, starając się nie pokazać tego, co już jest oczywiste. Niepewność, strach przed całkowitą utratą. A co jeśli poczekasz trochę dłużej? Jeśli nie odpowiesz od razu? Ta osoba będzie patrzeć na ekran telefonu powielokroć, oczekując powiadomienia, które nie nadchodzi. Będzie wielokrotnie czytać własną wiadomość, zastanawiając się, czy powinna była powiedzieć coś innego. Może napisze nową, może skasuje przed wysłaniem. Bo teraz, po raz pierwszy, jest po drugiej stronie oczekiwania. A co jeśli zdecyduje się odpowiedzieć zdecydowanie? Bez owijania w bawełnę, bez ułatwiania. Jeśli bezpośrednio zapyta, czego ta osoba chce, nie udając, że nie rozumie powodu tego późnego kontaktu. Odpowiedź może być niepewna. Mogą być próby ominięcia tematu, złagodzenia sytuacji, udawania, że nic nie było tak poważne. Ale w głębi, w spojrzeniu, w tonie głosu, nawet jeśli to jest wiadomość, tkwi prawda. Strach przed brakiem odwrotu. A co jeśli ta osoba w końcu przyzna to? Jeśli wyrazi słowami to, co przez tak długi czas odmawiała powiedzenia? Jeśli przyzna, że tęskniła, że brak było bardziej bolesny niż mogła sobie wyobrazić? Jeśli wyzna, że myślała, by się skontaktować wcześniej, ale nie miała odwagi, co zrobisz z tym wyznaniem? Przebaczysz i otworzysz drogę do nowego początku? Czy spojrzysz na wszystko, co się wydarzyło i stwierdzisz, że niektóre nieobecności uczą więcej niż jakakolwiek wymuszona obecność? Prawda jest taka, że niezależnie od wyboru, który dokonasz, to będzie punkt zwrotny. Nic już nie będzie takie samo jak wcześniej. Jeśli zdecydujesz się otworzyć przestrzeń, ta osoba będzie musiała udowodnić swoimi działaniami to, czego nie potrafiła wyrazić słowami. Bo teraz słowa nie wystarczą. Bóg poruszył pionkami, stworzył moment, sprawił, że wszystko wydarzyło się w odpowiednim czasie. Ale ta osoba musi działać. A co jeśli zauważysz, że milczenie nauczyło was oboje więcej niż jakiekolwiek pojednanie mogłoby nauczyć? Co jeśli spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że niektóre rzeczy tracą sens, gdy patrzy się na nie z daleka? Może to jest odpowiedź. I co, jesteś gotowy, aby podjąć decyzję? Bo ta decyzja będzie ostateczna.
A jeśli to będzie ostatnia szansa? Jeśli ta osoba w końcu zrozumiała, że nie ma już czasu na wahanie, że każda sekunda milczenia waży jak dodatkowa cegła w murze, który was dzieli? Jeśli ta wiadomość jest granicą między odbudowaniem a definitywną stratą. Teraz wszystko zależy od odpowiedzi. Ale nie wystarczy tylko odpowiedzieć, nie wystarczy tylko rozmawiać. Ta osoba musi pokazać, musi udowodnić, musi działać. Bo piękne słowa już nie mają takiego samego efektu. Czas czekania, niepewności, wymówek minął. Jeśli ma być możliwy nowy początek, może on być zbudowany tylko na prawdach. A co, jeśli w próbie powrotu ta osoba nie będzie wiedziała, co powiedzieć? Jeśli będzie się bać, że może być już za późno? Jeśli żal będzie wielki, ale odwaga mała, może nastąpi opóźnienie. Może być tak, że po pierwszym kontakcie niepewność przeważy. Bo teraz nie jesteś już tam, gdzie ta osoba myślała, że zawsze będziesz. Teraz decyzja należy do ciebie, kontrola jest w twoich rękach. A co, jeśli zdecydujesz się poczekać? Jeśli nie odpowiesz od razu, jeśli pozwolisz, żeby wątpliwość działała w sercu tej osoby tak, jak działała w twoim, będzie niepokój, umysł nie znajdzie spokoju. Każda minuta bez odpowiedzi będzie przypomnieniem, że może czekałeś za długo, postawiłeś na dumę za długo. A co, jeśli ta osoba upomni się? Jeśli to nie będzie tylko luźna wiadomość, jeśli będzie rzeczywista prośba o rozmowę, jeśli będzie pilne, jeśli tym razem nie będzie więcej miejsca na gry, czy ją usłyszysz? A jeśli usłyszysz, czy uwierzysz? Ponieważ teraz wszystko jest w twoich rękach. Ta osoba może chcieć wrócić, może nawet powiedzieć odpowiednie słowa, ale tylko ty wiesz, co naprawdę się wydarzyło. Tylko ty znasz ciężar nieobecności, złamanych oczekiwań, niespełnionych obietnic. A jeśli dostrzeżesz, że mimo iż czekałeś na to, teraz już nie czujesz tego samego? Albo jeszcze gorzej, jeśli zauważysz, że wciąż czujesz, ale nie możesz już wrócić do tego, kim byłeś wcześniej? Może to jest prawdziwy test. A więc co zamierzasz zrobić? Zrobisz miejsce na nowy początek, czy pozwolisz, by cisza wciąż mówiła za ciebie? Bo Bóg już poruszył wszystko, co trzeba było poruszyć. Teraz to tylko od ciebie zależy. I teraz, mając wszystko w swoich rękach, co zamierzasz zrobić? Bo ta osoba już czuje, że coś się zmieniło. Już zauważyła, że cisza nie była tylko oddaleniem, ale granicą, przełomowym momentem. Albo wraca na serio, albo akceptuje, że przegrała. Może w tej chwili trzymasz telefon, czekając na twoją odpowiedź. Próbując odgadnąć, co myślisz, czy wciąż jest miejsce na nowy początek, czy drzwi zostały na zawsze zamknięte. Ale czy na pewno się zmieniła? Czy ta osoba naprawdę zrozumiała, co straciła, czy tylko tęskni za komfortem, wiedząc, że zawsze byłeś obok?
Bo jest różnica między żalem a strachem przed samotnością, między chęcią powrotu, bo nauczyła się lekcji, a chęcią powrotu, bo nie znalazła nic lepszego. A ta różnica tkwi w szczegółach. Jeśli będziesz nalegać, jeśli nie poddasz się przy pierwszej chłodnej odpowiedzi, jeśli pójdziesz dalej niż zwykłe cześć rzucone w środku nocy, to może, tylko może, nauczyłeś się czegoś. A co z tobą? Jeśli wciąż czujesz coś, jeśli wciąż masz wątpliwości, jeśli część ciebie chce zrozumieć, to może nadszedł czas, by wysłuchać. Ale słuchanie nie oznacza akceptowania wszystkiego z powrotem. Oznacza testowanie, obserwowanie. Bo tym razem słowa to za mało, ta osoba musi to udowodnić. A jak to udowodni? Nie ma sensu próbować się tłumaczyć, bo wyjaśnienia są łatwe. Liczą się gesty, to jak się teraz zachowujesz, jak radzisz sobie z własną niepewnością. Jeśli tym razem nie uciekniesz, nie wymyślisz wymówek, nie zwalisz winy na czas, okoliczności, życie, bo nie ma już miejsca na półprawdy. Jeśli ta osoba naprawdę chce zostać, będzie to widać w inny sposób. Pokaże to jasno, bezpośrednio, nie ukrywając swoich uczuć. Zainwestuje w to, a nie tylko będzie czekać na to, że zaakceptujesz minimum. Ale co jeśli zorientujesz się, że to tylko pusta próba? Jeśli zauważysz, że ta osoba chce wrócić tam, gdzie skończyła, nie mając zamiaru niczego odbudować. Wtedy już znasz odpowiedź, bo cisza, która obudziła tę osobę, może być tą samą, która umieści ją tam, gdzie powinna być, w przeszłości. A więc co zamierzasz zrobić? Czy jesteś gotowy, by zobaczyć prawdę? Stawić czoła tej decyzji bez strachu? Zrozumieć, że teraz gra się zmieniła, a wybór należy do ciebie? Bo nieważne, jaka będzie twoja odpowiedź, jedna rzecz jest już jasna. Nic nie będzie jak dawniej. A teraz, gdy wszystko jest oczywiste, gdy ta osoba nie może już uciec od tego, co czuje, gdy nie ma już jak udawać, że nic się nie stało, co zrobisz? Bo ta wiadomość, ten kontakt, ta próba powrotu nie pojawiły się przypadkowo. Pojawiły się, ponieważ nieobecność stała się odczuwalna, ponieważ cisza krzyczała, ponieważ Bóg działał. Ale same działania nie wystarczą. Teraz trzeba zobaczyć, jak daleko ta osoba jest gotowa się posunąć. Bo nie wystarczy tylko tęsknić, nie wystarczy tylko zrozumieć, że straciło się coś ważnego. To dopiero początek. Prawdziwy test zaczyna się teraz. A jeśli ta osoba zniknęła na tak długo, jeśli zajęło jej to czas, żeby zrozumieć, co miała w rękach, co daje ci pewność, że teraz jest inaczej? Czy zaakceptujesz każde słowo? Zadowolisz się wyuczonymi przeprosinami, czy poczekasz, by zobaczyć, czy zmiana jest prawdziwa?
Bo jest coś, co należy zrozumieć. Kto naprawdę chce, nie przychodzi półśrodkami. Ta osoba może spróbować podejść w subtelny sposób, może powiedzieć, że za tobą tęskni, a nawet spróbować usprawiedliwić swoje oddalenie, ale co z lękiem, a co z dumą? Czy to zniknęło, czy tylko się ukrywa, czekając na nową szansę, by się ujawnić? Więc przyjrzyj się uważnie. Zauważ każdy detal, bo prawda zawsze się ujawnia. A jeśli to tylko kolejna pusta próba? Co jeśli ta osoba czuje ciężar twojej nieobecności, ale nie ma odwagi, by walczyć o swoje miejsce? Jeśli wiadomość została wysłana tylko po to, by złagodzić poczucie winy, by upewnić się, że nadal istnieje jakaś otwarta furtka? Odpowiedź jest jasna. Kto boi się straty, ale nie działa, by jej uniknąć, nigdy tak naprawdę nie chciał. A jeśli to zrozumiesz, nie wahaj się. Nie upieraj się przy czymś, co już udowodniło, że jest kruche, ponieważ cisza, która sprawiła, że ta osoba się obudziła, może być tą samą, która wskaże ostateczną drogę. Ale co jeśli będzie inaczej? Co jeśli tym razem będzie prawda? Jeśli istnieje prawdziwa wola zmiany, odbudowy, udowodnienia, że nauczyła się na błędach? Wtedy to do ciebie należy decyzja. Ale niech będzie to bez iluzji, bez ślepych oczekiwań, bez strachu przed odpowiedzią, która już jest w twoim sercu. Ponieważ teraz wybór należy do ciebie, a ten wybór będzie ostateczny. Teraz decyzja należy do ciebie. Odpowiedzieć czy iść dalej? Wybierz z rozwagą. Skomentuj, znam swoją wartość. I zapisz się na więcej treści takich jak ta. Zostaw swój like.